Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hands.
Cześć, jestem AntGamer, dziś pokażę wam najlepszą podróbkę gry Hello Neighbor. Na pewno wielu z was kiedyś chciało wyszukać w sklepie Play e, grę właśnie Hello Neighbor, no i waszym oczom ukazały się same guidy, tipsy, e, czy też mapy lub też strategie do tej właśnie gry. A gdy zjedziecie troszeczkę na dół, zobaczycie grę Angry Neighbor. Co się ukazuje waszym oczom? Gra bardzo podobna do oryginału, co nawet widać zdecydowanie po zdjęciach. Niestety ta gierka jest ruskiej produkcji, kosztuje osiem złotych. Ale oczywiście w opisie będziecie mieli link, jak ją za darmo pobrać. Menu, jak widzicie, jest troszeczkę ubogie. Mamy tutaj w opcjach zaledwie grafikę i zmiany ustawienia świata. I rozpoczniemy grę single player na początek. No od razu to już wam coś przypomina pewnie, jeżeli ktoś oczywiście grał w oryginalną grę Hello Neighbor. Bardzo podobny domek sąsiada, tak samo rzeczy ustawione i także nasz domek. I co możecie na początku zauważyć, sterowanie jest uciążliwe, co mi troszeczkę jednak przeszkadzało. Mamy tutaj inventory, mamy nasz klucz, trzeba go przesunąć. No i w tym momencie przez przypadek kliknąłem znowu My Menu, a to jednak tego tak się nie wyłącza, tego inventory. Po prostu przypadek mi się kliknęło. No i od nowa muszę to zrobić, ale już przynajmniej wiem jak. Gra, jak widzicie, jakoś zbyt skomplikowana nie jest, grafika też zbyt dobra nie jest, to widać na pierwszy rzut oka od razu. No dobra, otwórzmy drzwi i zobaczmy, co kryje się w środku naszego mieszkania. Jeżeli to będzie tak jak w oryginalnej grze, to po prawo będziemy mieli sypialnię. I zaraz to sprawdzimy. Najpierw po lewo, jakaś kanapa, także niezbyt bogate. I co ciekawe, mamy w domu również zakneblowane drzwi. Ciekawe, dokąd prowadzą. Może się w przyszłości dowiemy. No i oczywiście tak jest nasza sypialnia. Jakiś hamburger, można go podnieść, tak jest. Co i tak w tej grze jest sukcesem, bo tutaj niewiele rzeczy można podnieść. Sprawdzimy jeszcze może, czy można e, wybić szybę takim zwykłym hamburgerem. Co pokażę, jak działa fizyka w tej grze.
No, moment prawdy. No, udało się chociaż tyle. Także aż takiej tragedii nie ma, więc proponuję teraz iść w końcu zobaczyć dom naszego sąsiada. No i samą jego osobę. O, już na samym początku, jak widzicie, sąsiad nas zobaczył, co wygląda przekomicznie, bo on nawet nie umie e, biegać, tylko tak jakby cały czas lata, unosi się lekko nad powierzchnią. I co ciekawe, teraz sąsiad znalazł się pod naszym domem, co uniemożliwia nam odrodzenie, bo nas cały czas zabija. No niestety ta gra jest mocno zbugowana. Co warto dodać za chwilę, zobaczycie tego efekt, bo chwilę później sąsiad w naszym domu się po prostu zbugował. Tak jest, sąsiad został unieruchomiony, nic nie może zrobić. No jest to dla nas szansa, żebyśmy poszli zobaczyć ten jego domek teraz sobie w spokoju przynajmniej. No bo ta gra, gra ma jednak dużo, bardzo dużo bugów. Do tego kosztuje osiem złotych. Ale będziecie mieli link oczywiście w opisie, jak za darmo tą gierkę pobrać. Jeżeli chcecie poradnik, mogę również zrobić do jej pobrania. Dobra, telewizor chodzi jako tako. Tak trochę po japońsku. Dalej mamy oczywiście drzwi, podobnie jak w oryginale, zakneblowane. Identyczne chyba jak u nas w domu. Na górę wejść nie można. Co dalej można zobaczyć w tym mieszkaniu? Jest tutaj jakiś piecyk, tak jest. I znowu złapał nas sąsiad. I ten, te dźwięki w tej grze również potrafią jednak dobijać mnie, denerwować bardzo. Dźwięk idącego sąsiada, zbliżającego się, może być naprawdę denerwujący. Dobra, z tego co widzę, no i znowu mamy sąsiada, spróbuję i nie udało się uciec. No jest tutaj jednak duży problem, żeby uciec temu lewitującemu sąsiadowi. Dobra, lecimy dalej. Może w końcu uda nam się eksplorować ten domek. Wejdziemy może teraz bocznym wejściem, takie jest tutaj boczne wejście do garażu, no identyczne również jak w oryginale, tylko że w oryginale jest to po drugiej stronie, po lewej, a tu mamy po prawej stronie mieszkania wejście do, do tego właśnie jakby piwniczki takiej, magazynku. No i również mamy tutaj garaż, tak jest. Jak widzicie, garaż jest bardzo taki też ubogi, jak, jak wszystko, jak widzicie, mało w ogóle jest mebli w tym domu, co też nie jest zbyt fajne. Łatwiej powinno być znaleźć jakieś itemy, jednak tyle co ja tu chodziłem i nic nie znalazłem, obszedłem praktycznie cały dom. W sumie nic ciekawego tutaj nie było. Czy wiadomo, to kwestia głębszej gry może. Ja grałem w tą grę niewiele czasu jeszcze. Można podnieść talerze, kubek, ale to oczywiście nam nic nie daje, bo jak widzicie, nie, w naszym ekwipunku są zamiast tego tylko kartony. Także kolejny nie wiem, jakiś bug chyba.
Ja ten karton przygotuję sobie jakby, żeby rzucić może sąsiadem, sąsiada <laughs> ten, ten karton w razie obrony. Aczkolwiek nie, to już może zostawimy to, bo ta gra zaczyna mnie już bardzo irytować. Jeżeli ta gierka wam się spodobała, jeżeli chcecie, żebym się w niej pomęczył jeszcze trochę, pograł, może gameplay z niej zaprezentował większy, głębszy, czy też jak za darmo ją pobrać, to piszcie w komentarzach, lajkujcie, subskrybujcie, żebym widział, że wam się ta seria podoba, chcecie więcej gier, czy to właśnie tej, to oczywiście napiszcie, jak wspomniałem wcześniej, w komentarzach. A na dziś to będzie wszystko, żegnam się z wami, no i do usłyszenia ponownie.